Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale W stronę światła. Na wstępie dziękuję z całego serca wspaniałym istotom, które odwiedzają kanał W stronę światła, za wspieranie mnie darowizną, co dla mnie, muszę przyznać, jest dość istotne i mobilizuje do przekazywania Państwu wartościowych informacji podnoszących rozwój świadomości. Serdecznie dziękuję wszystkim, że jesteście ze mną już ponad 3,5 roku, co jest dla mnie ogromnym zaszczytem, jak i duchowym wsparciem. Z wyrazami szacunku, Maciej Komosiński. Przedstawię dwie przepowiednie dotyczące naszych obecnych czasów. Jedna Edgara Cayce'ego, znanego pod nazwą Śpiący Prorok, a drugą ogłoszoną przez niezapomnianych Indian Hopi. Oświadczam, że nie zajmuję się tematami politycznymi, ani nie promuję żadnych opcji politycznych. W tym przekazie dokonałem konieczną zmianę nazwy na koszerną. Zapraszam. Edgar Cayce i Rosja, nadzieja świata. Odczyty największego amerykańskiego jasnowidza pozostają niezwykłym zbiorem danych, które często zadziwiają czytelnika swą dalekowzrocznością i projekcjami przyszłych wydarzeń. Wiele lat temu pamiętam, jak czytałem o tym, jak Cayce twierdził podczas jednej ze swoich wywołanych przez siebie sesji transowych kilka niezwykłych rzeczy na temat Rosji. Dzisiaj większość świata postrzega Rosję i przywództwo Władimira Putina jako jedyną nadzieję na powstrzymanie koszernego światowego złośliwego i śmiercionośnego rozprzestrzeniania się. Podpisanie nowego rosyjsko-irańskiego strategicznego porozumienia gazowego i naftowego w niedzielę 13 lipca wydaje się dodatkowo podkreślać, że każdy atak na Iran może bezpośrednio i natychmiast wciągnąć Rosję do konfliktu po stronie pokoju i zachowania wolnego i niepodległego Bliskiego Wschodu. Poniższe dwa fragmenty odczytów Edgara Cayce'ego są niezwykłe pod każdym względem. Pierwszy. W tym pierwszym krótkim przykładzie Cayce w latach 30. XX wieku wskazał na grzechy najważniejszych narodów. Ameryka zapomniała o ufamy Bogu, Anglia o koncepcie, Francja o pożądaniu, Chiny o izolacjonizmie, Indie o internalizacji wiedzy, a Włochy o niezgodzie.
Powiedział, że Rosja stanie się latarnią nadziei dla świata. A oświadczenie o zarozumiałości koszernych londyńskich banksterów w Anglii jest niezwykłe. Wystarczy spojrzeć na koszerny podbój Europy pod rządami Unii Europejskiej. Komentarz o tym, że Ameryka zapomniała o In God we Trust, czyli w Bogu pokładamy ufność, jest niepokojąco dokładny. Pamiętajmy, że te stwierdzenia zostały złożone w latach 30. XX wieku. Drugi. W tej bardziej szczegółowej relacji na temat swoich osiągnięć Cayce przedstawia szereg zapierających dech w piersiach projekcji. Edgar Cayce przewidział początek i koniec I i II wojny światowej, a także zakończenie wielkiego kryzysu w 1933 roku. W latach 20. XX wieku po raz pierwszy ostrzegał przed nadchodzącymi konfliktami rasowymi w Stanach Zjednoczonych, a w 1939 roku przewidział śmierć dwóch urzędujących prezydentów. Będą zamieszki, będą spory między kapitałem a pracą. Musicie mieć podział w swoim kraju, zanim będziecie mieli drugiego prezydenta, który nie dożyje końca swego urzędu. Prezydent Franklin Roosevelt zmarł w trakcie urzędowania w kwietniu 1945 roku. W listopadzie 1963 roku prezydent John Kennedy został zamordowany w Dallas, w Teksasie, kiedy napięcia rasowe w Stanach Zjednoczonych osiągnęły apogeum. Jeśli nie będzie więcej dawania, brania i troski dla tych, którzy produkują, z lepszym podziałem nadwyżek zysków z pracy, w kraju musi być większy zamęt. W październiku 1935 roku Cayce mówił o nadchodzącej wojnie w Europie. Dodał, że Austriacy i Niemcy, a później Japończycy, opowiedzą się po którejś ze stron. W ten sposób niewidzialna siła, stopniowo rosnąca, musi skutkować niemal bezpośrednią opozycją do nazistowskiego lub aryjskiego tematu. To stopniowo doprowadzi do wzrostu animozji. A jeśli nie dojdzie do ingerencji ze strony sił i wpływów, które wielu nazywa nadprzyrodzonymi, które są aktywne w sprawach narodów i ludów, cały świat jakby zostanie podpalony przez militarystyczne grupy i ludzi, którzy opowiadają się za ekspansją władzy.
Ta niewidzialna siła to oczywiście koszerny kartel bankowy, który zmusza USA do udziału w II wojnie światowej przeciwko Niemkom za pośrednictwem podstępów FDR oraz koszernych bankierów z Londynu i Wall Street. Niewielu pamięta, że koszerni bolszewicy i komuniści byli o kilka tygodni od masowej inwazji na Niemcy i całą Europę, gdy Hitler ubiegł ich operacją Barbarossa, mając nadzieję raz na zawsze zniszczyć komunizm i bolszewizm. Poprzez Rosję, powiedział Edgar Cayce, nadchodzi nadzieja świata. Nie w odniesieniu do tego, co czasami nazywa się komunizmem lub bolszewizmem, o nie. Ale wolność, wolność. Że każdy człowiek będzie żył dla swego bliźniego. Zasada ta narodziła się tam. Jej skrystalizowanie zajmie lata, jednak z Rosji znów nadchodzi nadzieja świata. Cayce przewidział również możliwość wybuchu III wojny światowej. Mówił o powstających sporach w Libii, Egipcie, Ankarze i Syrii przez cieśniny wokół tych obszarów nad Zatoką Perską. Później, w czerwcu 1943 roku, zapytany, czy po zakończeniu II wojny światowej wykonalne byłoby podjęcie działań na rzecz sprawiedliwej międzynarodowej waluty światowej lub stabilizacji poziomu wymiany międzynarodowej, Cayce odpowiedział, że minie dużo, bardzo dużo czasu, zanim to nastąpi. Rzeczywiście, powiedział, może wybuchnąć kolejna wojna, trzecia wojna światowa, właśnie z powodu takich warunków. Bardziej jasnego wyrażenia nie można sobie wyobrazić. Ostatni akapit z 1943 roku wskazuje na światowy kartel przestępczy, niewątpliwie bankowców i kontrolerów finansowych z City of London, który uniemożliwiał prawdziwą i sprawiedliwą stabilizację światowej gospodarki po zakończeniu II wojny światowej. Dzisiejsze poziomy wymiany są ustalane przez światowych mistrzów walut, kartele naftowe, energetyczne i bankowe, a kontrola i manipulacja tym wszystkim przez tę obecnie niewidzialną siłę. Edgar Cayce był niezrównany w swoich wizjach i wydaje się, że Putin i Rosja stoją w wyłomie, jeśli chodzi o powstrzymanie, na razie, światowej koszernej niewidzialnej siły przed przejęciem całkowitej kontroli nad światem. Rosja jest jedyną przeszkodą, nadzieją świata na tej drodze, a koszerna kabała Busha, Cheneya i innych bezsprzecznie próbuje zmusić Rosję do wojny z fałszywą tarczą przeciwrakietową, chroniącą Europę przed Iranem w ramach wysiłków na rzecz rozmieszczenia jej w Europie Wschodniej.
Rosja mówi teraz, że odpowie militarnie na takie rozmieszczenie. Jesteśmy na krawędzi, co niestety nie da się ukryć, pozornie nowych działań w kierunku widzianym przez Cayce'ego ponad 60 lat temu w ostatnim roku jego życia. Koniec przepowiedni Edgara Cayce'ego. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.